Uwaga! Ze względu na politykę YouTube ten materiał przeznaczony jest dla osób powyżej trzynastego roku życia.
私はまだ探している。
二人の前に現れたのは過去と現在の彼。
夢は叶えたろ。
なんも諦めちゃいねえよ俺は。
私は真野が好き。真野？
バカにしてったろ。
ダッセーダッセーダッセー、将来お前みたいなやつに。
ダメ、それじゃ真野がいなくなっちゃう。
切なくて不思議な二度目の初恋。
泣いてないし。
空の青さを知る人よ。
Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was do recenzji anime Sora no Aosa o Shiru Hito yo. Istnieją takie historie, które pomimo szczypty fantastyki są niezwykle życiowe i prawdziwe. Tak jest też w tym przypadku. Aoi Aioi oraz jej starsza siostra Akane po nagłej śmierci rodziców zostają same. Akane poświęca się dla młodszej siostry i rezygnuje z wyjazdu do Tokio ze swoim ukochanym. Po latach, gdy Aoi staje się obiecującą basistką, do miasta wraca chłopak Akane, ale wraz z nim ktoś jeszcze, przystojny Shino, który nieźle namiesza w życiu obu sióstr. Sora no Aosa o Shiru Hito yo, czy jak kto woli Her Blue Sky, to ponad półtora godziny film od studia Cloverworks. Jest to niewątpliwie udana produkcja twórców takich tytułów jak Anohana czy Koko Sake. Historia, mimo iż ocieka ciągłym tematem muzyki, która sama w sobie jest niezwykle ważna dla bohaterów, skupia się raczej na uczuciach, niespełnionych marzeniach i wzajemnych relacjach. Aoi i Akane, mimo iż kochają się nad życie, muszą zmierzyć się z przeszłością oraz przyszłością, która jest nieznana i nie zapowiada się zbyt kolorowo. Dwie siostry i miłość, która może zmienić przeznaczenie. Czy to może się udać? Akcja w tym anime gna do przodu, dzieje się naprawdę dużo i widz nie ma prawa się nudzić. Główna bohaterka, Aoi, mimo iż porywcza i pełna gniewu, zaskarbia sobie naszą sympatię. To jej działania mają największe znaczenie i tak naprawdę to od niej będzie zależeć przyszłość jej siostry. Her Blue Sky to wzruszający miszmasz romansu, dramatu i okruchów życia. Opowieść o dorastaniu i godzeniu się z przeszłością, niewykorzystanymi szansami i samym sobą. To także ukłon w stronę dorosłości i przypomnienie, że na nic nigdy nie jest za późno. Grafika w tym anime moim zdaniem jest świetna, muzyka bardzo przyjemna, chociaż nie jest to coś, co zapamięta się na lata. Postaci drugoplanowe są wyraziste, jednak nie poświęca im się zbyt dużej uwagi. Film w japońskich kinach ukazał się w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale można znaleźć go już online z polskimi napisami. Co ciekawe, historia z anime została przeniesiona na papier i ukazała się w postaci dwutomowej mangi.
Jeżeli lubicie historie miłosne z lekko pokręconą fabułą, to ten tytuł jest w sam raz dla Was. Mi anime przypadło do gustu i z niecierpliwością czekam na kolejne dzieło twórców. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji oraz kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!